Witajcie! Często pytacie mnie o inwestowanie w nieruchomości w mniejszych miejscowościach, ale też pytacie o to, co robić, jeżeli macie na przykład działki. Czy sprzedawać je, czy czekać do dwa tysiące dwudziestego szóstego, a może jeszcze dłużej, a działki wasze są w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego przeznaczone pod budowę, ale teraz uchwalają plany ogólne. No i co robić? Wielu z Was jest zainteresowanych inwestowaniem w różnego rodzaju nieruchomości, w domy, grunty i czy właśnie te grunty będą zawsze rosły w cenę, bo przecież Mark Twain powiedział: inwestuj w ziemię, bo jej już nie produkują. Ale czy ta zasada nadal obowiązuje? Jaka będzie sytuacja nieruchomości i także gruntów za rok, za dziesięć, za dwadzieścia i za pięćdziesiąt lat w Polsce? Jakie są szanse i zagrożenia? Macie nieruchomości, macie grunty, zastanawiacie się, co z nimi robić, zostańcie ze mną, spróbujemy rozwikłać ten dylemat. A w ogóle, jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, zmiany w prawie, zmiany w trendów, no to subskrybuj ten kanał, zostawiaj komentarze, dziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami o rynku nieruchomości, ale jeżeli piszesz te komentarze, to mów, o jakiej lokalizacji piszesz. Zapraszam do wspierania nas na YouTube, zapraszam do wspierania nas na Patronite, bo dzięki temu moje audycje mogą być ciekawsze. No i zapraszam na stronę symen dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie znajdziecie wiele informacji o obrocie nieruchomościami, a także znajdziecie również kursy o obrocie gruntami. Na wstępie wyjaśnię jedną zasadniczą rzecz. Proszę tego programu, tej audycji nie traktować jako poradę indywidualną dla Was. Dlaczego? Dlatego, że rynki nieruchomości są lokalne i co miejscowość w Polsce, co jakaś lokalizacja, to ten rynek może wyglądać inaczej. A ja opowiem o tym, co dzieje się w skali całego kraju i Wy musicie odnieść to, co ja powiem, do tego, co dzieje się, co może się wydarzyć w Waszej miejscowości, którą z pewnością doskonale znacie. I uwaga druga, najpierw omówię takie ogólne czynniki wpływające na rynek bez uwzględniania jakichś nieprzewidywanych tak zwanych czarnych łabędzi, a na końcu powiem też o tym, co wydaje się, że obecnie ustawodawca może zrobić lub przynajmniej sygnalizuje, że chciałby zrobić i co może wpłynąć właśnie na ceny nieruchomości, ale także na ceny działek budowlanych. I przechodząc już do zasadniczego tematu. Kupuj ziemię, bo już jej nie produkują.
Czy rada Marka Twaina nadal obowiązuje w Polsce? Mark Twain to taki słynny amerykański pisarz, powiedział kiedyś: kupuj ziemię, bo już jej nie produkują. To zdanie stało się jedną z najbardziej znanych maksym inwestycyjnych na całym świecie i to zdanie sugeruje, że ziemia jest zasobem ograniczonym i w dłuższej perspektywie czasowej powinna zyskiwać na wartości. Zawsze powinna zyskiwać na wartości. Czy jednak ta zasada ma zastosowanie w obecnej Polsce? Jak wygląda sytuacja na rynku gruntów i czy inwestowanie w ziemię w każdej lokalizacji rzeczywiście gwarantuje zyski w perspektywie dziesięciu, dwudziestu lub pięćdziesięciu lat? No to spójrzmy się, jak wygląda obecna sytuacja na rynku gruntów w Polsce. Trzeba powiedzieć, że nasz kraj znajduje się w takiej fazie dynamicznych zmian urbanizacyjnych i gospodarczych. Wzrost liczby ludności w dużych miastach oraz rozwój przemysłu i infrastruktury powodują rosnące zapotrzebowanie na grunty inwestycyjne, budowlane, także zresztą na rolne. Istnieje kilka kluczowych czynników wpływających na wartość ziemi. Po pierwsze, urbanizacja. Szczególnie duże miasta, takie jak Warszawa, Kraków, Wrocław, Poznań czy Trójmiasto, rozrastają się, co powoduje wzrost cen gruntów, także na obrzeżach tych miast oraz w strefach podmiejskich, w gminach w otoczeniu tychże miast. No to wynika też z tego, że po prostu dla wielu ceny mieszkań czy ceny gruntów, a potem wynikające z nich, związane z nimi ceny mieszkań w tych miastach stały się tak wysokie, że oni rozważają po prostu, może lepiej mieszkać pod tym miastem, gdzie będzie taniej i czasami zamiast jakiegoś niewielkiego mieszkania można mieć całkiem sympatyczny domek jednorodzinny. Dodatkowo znaczenie duże ma również rozwój infrastruktury, nowe drogi, koleje, inwestycje w logistykę, rozrastający się transport publiczny podnoszą wartość działek w określonych lokalizacjach, także właśnie tych podmiejskich. Jeśli chodzi o grunty rolne, no to mamy regulacje prawne, które polegają na ochronie tych gruntów i w ogóle na ograniczeniu możliwości obrotu tą ziemią, ale to zostawmy w tej chwili na boku, bo interesują nas bardziej grunty budowlane. A jeżeli w ogóle interesuje nas budownictwo mieszkaniowe, no to też duże znaczenie mają czynniki demograficzne i migracyjne, czyli migracje wewnętrzne, napływ ludności do Polski lub odpływ z Polski i to będzie z pewnością wpływało na przyszłe trendy cenowe, ale nierównomiernie we wszystkich miejscowościach w Polsce. O tym, co może czekać nas w takiej najkrótszej perspektywie, to opowiem Wam bliżej końca audycji, dlatego że poruszę też wtedy temat tych czarnych łabędzi produkowanych przez władze, przez ustawodawców lub które mogą być potencjalnie wyprodukowane przez właśnie ustawodawcę. A na razie zajmijmy się na tym, jak wygląda na przykład perspektywa dziesięciu lat, czyli do trzydziestego piątego roku, do dwa tysiące trzydziestego piątego. Dlaczego? No bo w ogóle inwestowanie w grunty to jest raczej inwestycja długofalowa. Oczywiście może się zdarzyć, że kupisz grunt, który za rok będzie znacząco droższy, ale to nie jest zasada na tym rynku, to raczej wyjątek. W ciągu najbliższych dziesięciu lat moim zdaniem możemy patrzeć się i obserwować zwiększone zapotrzebowanie na grunty, zwłaszcza w tych rozwijających się regionach, co może oczywiście skutkować wzrostem tych cen. Oprócz tego, co powiem na końcu filmu. Jeszcze raz tam Was odsyłam. Grunty w pobliżu dużych miast, które z czasami będą przekształcane pod zabudowę mieszkaniową i komercyjną, bo tam rosną potrzeby, będą zyskiwały na cenie. Działki wzdłuż głównych, kluczowych szlaków komunikacyjnych też powinny rosnąć w cenie. Ziemia w regionach logistycznych. Polska jest ważnym hubem transportowym dla Europy i to może sprzyjać wzrostowi wartości gruntów pod magazyny, pod centra dystrybucyjne. Wiemy, że teoretycznie ma powstać ten centralny port komunikacyjny i tam pewnie, jeżeli to zamierzenie zostanie porządnie zrealizowane i będzie się rozwijać, no to również będą wkoło powstawały jakieś firmy, także związane z transportem, z magazynami, a również z obsługą tego ruchu, czy to towarowego, czy pasażerskiego. No i po prostu tam też można liczyć na zwiększone zainteresowanie inwestorów. Jednak żeby nie było tak słodko, to nawet w tej dziesięcioletniej, takiej dosyć krótkiej perspektywie, jeżeli chodzi o obrót ziemi, nie wszędzie będzie można czerpać zyski ze wzrostu jej wartości. Wiele obszarów wiejskich i peryferyjnych nadal będzie miało niską atrakcyjność inwestycyjną, a koszty uzbrojenia takich gruntów w ogóle mogą przewyższać potencjalne korzyści. Jeżeli zastanowimy się nad tym, co może się wydarzyć w ciągu najbliższych dwudziestu lat do dwa tysiące czterdziestego piątego roku, no to jest po pierwsze więcej niepewności, bo to jest długi okres, ale jest też wiele czynników, które mogą wpłynąć na to, że ceny gruntów w Polsce nie będą rosły lub nawet mogą gdzieniegdzie spadać. No po pierwsze zmiany demograficzne. Populacja Polski ma się podobno zmniejszać i to zmniejszać znacząco. Nic nie wskazuje na razie, że ma nastąpić jakieś trwałe odwrócenie tego trendu.
Prognozy demograficzne publikowane na przykład przez O N Z w ogóle mówią o tym, że nie ma ludzi na świecie, którzy mogliby zasilić braki ludności w Europie, mogliby to uzupełnić, że po prostu taka, takie opowiadanie, że ta migracja z innych kontynentów zasili Europę, też jest mrzonką. Tym bardziej, że w ogóle widzimy w tej chwili ruch, że z Europy, szczególnie ci dobrze wykształceni, tacy energiczni, wynoszą się często do Stanów, bo tam jest gospodarka po prostu bardziej poluzowana, nie tak regulowana i są większe perspektywy rozwojowe. Paradoksem jest to, że na przykład Europa tworzy mnóstwo startupów, które po jakimś czasie trafiają na bariery, więc przenoszą się do Stanów Zjednoczonych i tam rozwijają się doskonale. Podobnie jest z tym, że Europa kształci w wielu krajach za darmo, czy też bardzo tanio, ale często na darmowych uczelniach, kształci bardzo dobrych specjalistów, którzy potem wynoszą się za ocean, żeby tam pracować. Do zmian demograficznych dochodzą również zmiany klimatyczne, które mogą spowodować na przykład jakieś susze, ekstremalne zjawiska pogodowe albo działalność programów, które mają spowodować więcej wody zatrzymywanej, zwiększenie czy też przywrócenie dawnego stanu retencji wody w Polsce mogą powodować podniesienie znowu poziomu wód gruntowych, co będzie działało niby w przeciwną stronę, ale koniec może być taki sam, że po prostu takie tereny nie będą się nadawały do zabudowy, no a jeżeli będą susze, no to nie bardzo będą nadawały się do rolnictwa. W perspektywie też tych dwudziestu lat wiele osób spodziewa się, że będą jakieś nowe technologie budowlane, że nastąpi gwałtowny rozwój technologii budowy wysokościowej, urbanistyki podziemnej, co może zmniejszyć zapotrzebowanie na ziemię. Czy tak się stanie, czy to jest tylko futuryzm, no to dopiero zobaczymy. No i taka odległa, trochę futurystyczna perspektywa najbliższych pięćdziesięciu lat do dwa tysiące siedemdziesiątego piątego roku. I tu znowu bardzo ważny jest ten czynnik demograficzny. Jeżeli spełni się ta prognoza, która mówi, że w Polsce w dwa tysiące setnym roku, czyli za siedemdziesiąt parę lat, siedemdziesiąt pięć, będzie tylko czternaście milionów osób mieszkało, no to powiedzcie mi, kto będzie chciał ziemi mieszkalnej. No i patrząc na te perspektywy dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt lat, to można powiedzieć, że im dalej, tym może być gorzej z zapotrzebowaniem na te grunty, z popytem. No, trzeba się z tym liczyć. Wielu z Was nie interesuje, co będzie za pięćdziesiąt lat, ale warto to potraktować po prostu jako taki horyzont czasowy.
I zanim przejdę do tego, co może się dziać w najbliższej przyszłości, to jeszcze na jedno chcę zwrócić uwagę, że w Polsce w tej chwili mamy do czynienia z takim chomikowaniem ziemi. Przepisy, podatki, opłaty związane z posiadaniem, obrotem ziemią nie zachęcają do puszczania tej ziemi w obrót. Wręcz przeciwnie, mówią, jeżeli masz działkę budowlaną, no to ją trzymaj, trzymaj ten grunt zgodnie z tym, co powiedział Mark Twain. W dodatku też przepisy chronią na przykład dużą ilość ziemi rolnej w środku miast, czyli taki nie bardzo do zabudowy. Samorządy mające mnóstwo ziemi budowlanej, tysiące hektarów, trzymają tę ziemię, że tak powiem, przy sobie i nie chcą jej puścić w obrót, co powoduje oczywiście, że ci, co mają ziemię, no, mogą czasami dyktować warunki. Ale zwróćcie uwagę na to, co powiedziałem wcześniej i tam wielokrotnie powiedziałem o demografii oraz o migracjach wewnętrznych. A z tego jest prosty wniosek, że to zapotrzebowanie na ziemię nie będzie rosło w całej Polsce, tylko będą również miejscowości i to większą część kraju, gdzie zapotrzebowanie na ziemię budowlaną będzie maleć. Wobec tego ta strategia chomika, który trzyma taką ziemię i liczy na to, że może co roku sprzedawać jakąś działkę i ma tych działek tak dużo, że może żyć najbliższe sto lat, może się okazać błędną perspektywą. Po prostu dzisiaj jeszcze są potencjalni kupujący na tę ziemię, a za dziesięć czy za dwadzieścia lat no może być coraz trudniej o tych potencjalnych nabywców i będziesz mieć formalnie ziemię budowlaną, ale taką ziemię, której nikt nie chce. I teraz jeszcze przejdźmy do tego, co robią, czy też co zrobiły nasze władze i co może stać się takim czarnym łabędziem. Ja tutaj nie mówię o całej sytuacji politycznej, tylko o tym, co jest w gestii władz naszego kraju i to też powiem o tym, co wynika z decyzji podjętych jeszcze przez poprzedni rząd i także z działań, które są przynajmniej zapowiadane lub nierobione lub robione przez obecny rząd. I zacznijmy od tego, co zapowiedział minister rozwoju i technologii, czyli od pomysłu, ustawy czy też działań, które mają zwiększyć podaż gruntów. I wśród tych działań znajduje się również działanie polegające na tym, że w cudzysłowie powiem teraz, nastąpi odrolnienie gruntów, które są, mają przeznaczenie rolne, a znajdują się na terenach miast. To są ogromne ilości. W samej Warszawie jest to mniej więcej jedna piąta powierzchni, a są miasta, które mają dużo więcej takich gruntów. Te grunty na dzień dzisiejszy w zasadzie nie mogły stanowić gruntów budowlanych. Powiedziałem w zasadzie, no bo istnieje ścieżka zmiany przeznaczenia takich gruntów, a potem wyłączenia ich z produkcji rolnej, ale jest to kłopotliwe. A teraz miałoby to się stać po prostu na mocy ustawy. Proponowane jest też moratorium dwuletnie na pobieranie opłaty planistycznej. O tym mówiłem wielokrotnie w innych audycjach, nie będę teraz powtarzać. W każdym razie, gdyby te zmiany ustawowe zostały wprowadzone, no to można by się spodziewać, że jakaś znacząca powierzchnia gruntów zostanie uwolniona pod budownictwo i teraz być może jacyś właściciele tej ziemi zdecydują się na sprzedaż jakiejś części tych gruntów. Dlaczego tak powiedziałem, że to zależy od decyzji właścicieli? No bo po pierwsze, już wcześniej powiedziałem, że dzisiejsze przepisy, te związane z podatkami, z posiadaniem, z obrotem ziemi, mówią ci: trzymaj ziemię, nie puszczaj ich, jej w obrót, nie warto, kumuluj. I też takie przeświadczenie ogólne mówi, ziemia zawsze rośnie w cenie, ziemia jeść nie woła, więc mogę ją trzymać spokojnie i kiedyś ją sprzedam jeszcze lepiej. I to są bardzo powszechne zachowania. Nie ma żadnego systemu, który skłaniałby w jakiś tych sposób podatkowo na przykład do sprzedaży tej ziemi. Więc może się okazać, że w cudzysłowie odrolniona, uwolniona zostanie jakaś ogromna liczba terenów pod budownictwo, ale ta podaż będzie niewielka, wstrzymywana. Przy czym warto zauważyć, że jeżeli ktoś będzie bardzo długo chomikował tę ziemię, no to może na niej zacząć w pewnym momencie tracić. Dlatego właśnie o czym powiedziałem wcześniej, że w tej dłuższej perspektywie to raczej można się spodziewać gasnącego, czy też zmniejszającego się popytu na ziemię budowlaną. Warto też zaznaczyć, że takie masowe odrolnienie w cudzysłowie tej ziemi oraz coraz bardziej docierające do świadomości ludzi informacje o fatalnej demografii mogą spowodować, że niektóre chomiki rzucą tę ziemię jednak na sprzedaż, co może spowodować obniżenie ceny tej ziemi ze szkodą dla innych chomików, z jeszcze większą szkodą dla innych chomików.
Kolejnym zagadnieniem są plany ogólne, przy których tworzeniu i wyznaczaniu poszczególnych stref zabudowy należy uwzględnić zarówno przyszłe potrzeby na nowe tereny budowlane, kierując się między innymi właśnie chociażby demografią, jak i posiadane dziś rezerwy ziemi w planach na przykład miejscowego zagospodarowania przestrzennego, które są przeznaczone na budowę na przykład mieszkaniową, ale obecnie są niewykorzystywane, są niezabudowane. Ta ustawa i te przepisy, te rozporządzenia nie uwzględniają w ogóle intencji posiadaczy ziemi. Wobec tego może być sytuacja taka, że teoretycznie jest ziemi dużo w obecnych planach miejscowych zagospodarowania przestrzennego przeznaczonych pod budownictwo i w związku z tym nawet niekoniecznie trzeba tworzyć jakieś kolejne strefy zabudowy mieszkaniowej, no bo przewidujemy, że akurat z tej miejscowości ludność się będzie wynosić. Powiedziałem, przy tym obliczaniu potencjału posiadanej ziemi bierze się tylko jej przeznaczenie, a w miejscowych planach zagospodarowania przestrzennego, a nie bierze się intencji tego, czy właściciel chce tę nieruchomość sprzedać, tę ziemię sprzedać. No i tutaj znowu wracamy do tego tematu systemu podatkowego i prawnego związanego z posiadaniem i obrotem ziemią. Ale zastanówmy się i postarajmy się odpowiedzieć na to pytanie przesłane przez jednego z widzów. Co mam teraz robić z działkami? Sprzedawać czy czekać do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku? Działki są budowlane w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego i mają wszystkie media. Co robić? Sprzedawać czy trzymać? No, powiem tak, nie udzielę odpowiedzi indywidualnej, bo nawet nie wiem, jakiej gminy to dotyczy i nie badam tej gminy, nawet gdybym ją znał. Natomiast warto samemu zorientować się, co się dzieje w gminie, gdzie występuje ten problem i gdzie ma się te działki. Jeżeli mam je w planie zagospodarowania przestrzennego pod budownictwo, no to jest fajnie, bo to już nie zostanie zmienione przez plany ogólne. Ale może się okazać, że w tej gminie plany ogólne dopuszczą nowe strefy budowlane, bo okaże się, że potrzeby są duże i w tych nowych strefach budowlanych dopuszczonych tymi planami ogólnymi będzie się budować nie na podstawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, tylko na podstawie decyzji o warunkach zabudowy. Teraz można było, ale w przyszłości może być łatwiej, no bo jeżeli gmina będzie wyznaczała jakieś strefy, no to będzie też łatwiej występować ludziom o te warunki zabudowy, to będzie po prostu prostsze, jeżeli plan ogólny będzie dopuszczał tam zabudowę mieszkalną. Więc może się okazać, że masz te działki w planie zagospodarowania przestrzennego. Raczej nie powinno ci grozić, że ktoś zmieni w ten sposób i ten plan zostanie przekształcony z budownictwa na jakieś inne cele, które powodują utratę wartości. Takie rozwiązania zdarzają się bardzo, bardzo rzadko, ale musisz się spojrzeć, czy w twojej gminie przybędzie nagle gruntów, które łatwo zabudować. Łatwo, bo jeżeli będzie plan ogólny, który mówi, tu może być zabudowa mieszkaniowa, wielorodzinna, jednorodzinna, wszystko jedno jaka, no to łatwiej będzie uzyskać decyzję o warunkach zabudowy nawet amatorom, niż jest to w dzisiejszych czasach, gdzie oczywiście te grunty również mogły warunki zabudowy uzyskać. Mało tego, pewne grunty, gdy powstaną te plany ogólne, utracą możliwość uzyskania warunków zabudowy, bo nie znajdą się w strefach przewidzianych pod budownictwo. Tak też może być. Tak więc na to pytanie najlepiej jest sobie odpowiedzieć w ten sposób, że zrobi się wywiad, dowiesz się, co się dzieje w Twojej własnej gminie, jak wygląda sprawa gruntów, sprawa, sprawa planów, sprawa obliczania zapotrzebowania i podaży. A jeśli masz te grunty w jakiejś miejscowości czy też terenie, z którego ludzie odpływają, no to zastanów się, czy warto czekać z ich sprzedażą. Oceń perspektywę swojej własnej nieruchomości poprzez perspektywę lokalizacji, w której ta nieruchomość się znajduje. Bo tak podsumowując, rady Marka Twaina mówiące o tym, że należy inwestować w ziemię, bo jej nie produkują, nadal mają sens, ale z zastrzeżeniem, że nie każda ziemia będzie zyskiwać na wartości w każdej lokalizacji. Mark Twain urodził się w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku, a zmarł w tysiąc dziewięćset dziesiątym, czyli żył w dziewiętnastym wieku. Mamy wiek dwudziesty pierwszy. Świat bardzo się zmienił. Mark Twain żył w czasach, gdy na skutek rewolucji przemysłowej, wielkich zmian także w medycynie, nagle ludność świata zaczęła rosnąć. Było nas znacząco mniej niż jest teraz i to wiadomo, Ten przyrost ogólnej ludności przyczynił się również do wzrostu zapotrzebowania na ziemię budowlaną. Ale kiedy on się patrzył na świat, to widział świat, który się rozwija i dynamiczny wzrost liczby ludności na świecie. Dzisiejsze projekcje demograficzne, robione także przez O N Z, pokazują, że liczba ludności na świecie będzie redukować się. Ujemny przyrost demograficzny i niska dzietność występuje szczególnie w Europie i bardzo mocno, nawet na tle Europy, występuje w Polsce. Patrząc się na liczebność polskich pokoleń, które mają dzisiaj poniżej dwudziestu lat, no to jest po prostu zgroza. A ci ludzie, którzy są dziś młodsi niż dwadzieścia lat, to oni będą stanowili o popycie na mieszkania w najbliższej przyszłości. W tej chwili główny popyt na nieruchomości mieszkalne tworzą ludzie około trzydziestki, trochę powyżej trzydziestki, czasami kupują już sobie potem drugą nieruchomość, bo są bogatsi, już mieli kiedyś mieszkanie, kupują dom, ale oni już są, że tak powiem, na fali gasnącej. Oczywiście wiele osób mówi, no dobrze, ludności ubywa, ale też coraz częściej żyjemy jako single. Wobec tego, żyjąc jako single, tworzymy coraz większą liczbę gospodarstw domowych i musimy gdzieś mieszkać. Ale z drugiej strony singiel kupuje mniejsze mieszkanie. Mniejsze mieszkanie oznacza często mniejsze zapotrzebowanie na grunt. Czasem woli mieszkać w ogóle w budynku wielorodzinnym, a nie jednorodzinnym. Czasem woli mieszkać w jakimś wieżowcu. To znowu mniejsze zapotrzebowanie na grunt. I owszem, są też ludzie, którzy chcą mieszkać w dużych domach, na dużych działkach, gdzieś daleko, bo mogą pracować z daleka od miasta, na to im pozwala praca. Tak, też są tacy ludzie, ale czy ci ludzie będą stanowili większość, będą nadawali główny trend na polskim rynku nieruchomości? I pamiętajcie, że wszystko to, co mówiłem w tym filmie, to mówiłem przy założeniu, że nie nastąpi jakaś ogromna zmiana w otoczeniu całej Polski oraz na przykład, że nie nastąpi zmiana taka, że jakaś wąska grupa ludzi przejmie całą ziemię budowlaną w Polsce, czyli że będzie zlikwidowane rozproszenie własności ziemi, czyli stan, z którym mamy do czynienia w tej chwili. No i oczywiście nie mówiłem o cenach nominalnych nieruchomości czy gruntów, które mogą się zmieniać. Mówiłem o ich realnej czy też relatywnej wartości w stosunku do innych dóbr.
Jeżeli interesujesz się nieruchomościami, to subskrybuj ten kanał. Pisz w komentarzach swoje opinie o rynku nieruchomości i propozycje nowych tematów. Zachęcam do wspierania, bo wspierający zawsze dostają więcej. Możesz też zostać naszym patronem na Patronite. A jeśli chcesz więcej wiedzy o nieruchomościach, zajrzyj na stronę symen dwadzieścia cztery kropka p l. Cześć, trzymajcie się!